Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w wyzwaniu sto dzieci Adasia. I słuchajcie, tak, pograłam trochę i Adaś zaczął rodzić. Yy, zobaczcie, zaczął się poród. Kurczę, powiem Wam, że jestem tak ciekawa, yy, co będzie. Yy, dlatego, mm, no teraz Adaś jest częściej w ogóle, tak jak mówię, ja nie spodziewałam się, że te trojaczki, bliźniaki, ja myślałam, że może nie uda mi się skończyć do Wielkanocy tego wyzwania, a tutaj się okazuje, że myślę, że skończę je dużo szybciej. Tym bardziej, że w zasadach jest, że kosmiczne dziecko liczy się podwójnie, <laughs> więc nie wiem dokładnie, ile tych dzieci nam tam zostało. Myślę, że już naprawdę bardzo niewiele. No i o ile to będzie kosmita. No Adaś nie wygląda najlepiej, ale nie ma się co dziwić, skoro rodzi. Zobaczcie, jaki ma brzuch. Tak. W ogóle jest czwarta <laughs> rano. Rosie pójdzie zaraz do szkoły. Z Adasiem chyba pójdę do szpitala. W sumie. No, bo to takie... O, aha. <laughs> Śnieg. Jeśli chodzi o pokój, to wiecie co? E, ja stwierdziłam, że ja go zostawię. Tak na szybko tylko wam pokażę. Zmieniłam tylko kolory na zielone. Po prostu zielono-niebiesko-żółte bardziej. O. Nie ma znaczenia, czy chłopiec, czy dziewczynka. Nie dawałam kołyski, bo liczę też na tę kosmiczną kołyskę. Też mi o tym pisaliście, żeby właśnie nie dawać. No i na razie zostawiłam, tylko usunęłam to łóżeczko dla toddlersa i tutaj tam kołyskę. I na razie tak zostawię. Także, co moi drodzy, czy jesteście gotowi na poród Adasia? Ja nie wiem, czy jestem gotowa. Jestem ciekawa. Naprawdę jestem ciekawa, czy chłopiec, czy dziewczynka i czy faktycznie będzie kosmitą. Kogo ja bym ci mogła Adaś dołączyć? Mamy nie znamy <laughs> niestety. Yy, ale yy, może, może Elizę byśmy wzięli, co? Szczerze weźmiemy, chociaż pewnie spanikuje. Także, moi drodzy, idziemy rodzić z Adasiem. <laughs> Jesteśmy. Kurczę, rano. Pada śnieg. Wszyscy panikują. Nie panikujcie. Eliza, zostań. Całuję ci dłonie. <laughs> Wspieraj Adasia. W ogóle wybaczcie mi mój głos. Nie wiem, czy to tak słychać, bo czasami nagranie nie słychać, ale mam straszny katar i no. Mam nadzieję, że nie rozchoruję się całkiem. No, no i tyle z Elizy, tak? No nic, trudno. Kto tutaj będzie nam odbierał poród? Pokaż się, kim ty jesteś, nie jakąś mamuśką? Luna. Hmm. Nie, to ale to jest pielęgniarka. Dobra, zobaczmy, zobaczmy. No nikogo nie ma jeszcze. Ja to w szpitalu, wiecie. Julia!
No proszę. Julię kojarzę. A tutaj kto? Nie, to chyba jakiś pacjent. Kurde, to ty na krótkie ręka wchodzisz i później się trzęsiesz z zimna. To jest lekarka, halo. Chyba była mamuśka. Tak, doktor Maj. Ja bym chciała urodzić. Czy możemy? Czy nie bardzo? Aha, bo ja chyba się tu powinnam zgłosić czy coś, nie? Wiecie, jak to się robiło? Ja, widzicie, nie jestem obeznana. O, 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 czekajcie. Zgłoś się w recepcji. Chodź, Adaś. A nie tam na kompa. Ty na kompa polazłeś, wiesz co? Chodź! Urodzić musisz. Wow, Adaś, jakie różowe kapciochy. W ogóle jaka ładna koszulka. Zobaczcie, no Adaś, po prostu wyglądasz pięknie. No te... <laughs> Te paputki po prostu idealne. No, halo, ja chcę urodzić. Zgłosiłeś się, Adaś? Bo ja nie wiem. A, zgłosiłeś się. No dobra, to idziemy rodzić. Zapraszam panią doktor Maj. Idzie. <laughs> Ale jak on wygląda. Czekajcie, ja muszę zrobić zdjęcie. Dobra, przy porodzie też mu zrobię. <laughs> Chwila. Najpierw jeszcze sobie opuszczę. No bo to jest ważna chwila, jakby nie było, prawda? Halo! No. Idzie. Będziesz grała oczywiście w jakieś tam bociany, <laughs> czy coś. Tak? Pokaż. Mhm. No, Adaś, trzymamy kciuki. Czekajcie, zrobię jeszcze fotkę. Dobra. Jestem ciekawa, czy chłopiec, czy dziewczynka i czy kosmita. Normalnie. Pierwsze dziecko Adasia, takie wiecie, <laughs> jego. Znaczy no, ma już ich dużo, tak? Ale wiecie, o co chodzi. Halo? Adaś, żyj. Córeczka! Ojejku, jak świetnie! I słuchajcie, córeczka, yy, tak prosiłam was o imiona, będzie miała na imię Wenus. Oj, jak ja to wpisałam? Mhm, no już wiem, dlaczego tak wpisałam. Wenus. Dla chłopca było imię Syriusz i to są imiona od jednej osoby. Lumn chyba, coś takiego. <laughs> Kurczę, wybacz, teraz mi uciekło, ale bardzo ci dziękuję za imiona i pozdrawiam. I będzie właśnie Wenus, córeczka. Super, cieszę się. Jedno, dobrze, bardzo dobrze. Kosmitka! Ojejku, jaka ty jesteś piękna! Pokaż. Znaczy no, <laughs> ale wiecie, mamy kosmitkę. A ciekawe, kim jest mama? <laughs> Musimy od... Słuchajcie, może odnajdziemy mamę, co?
Znana kosmitka. Aha, okej. Dobra, dobra. <laughs> Mamy kosmitkę. O! Świetnie. Super. Cieszę się. Ojej. Ojej. Jaki ty, jaki ty masz płacz. Idziemy do domku. No. No tak. Adaś, kto by się spodziewał, że ty jeszcze taką córcię będziesz miał, nie? Adaś, do domu, do domu. No i dobra, jesteśmy w domu. Teraz jestem ciekawa, czy mamy... Mamy! O, u Rosie jest. Czekajcie, czy muszę ją tam przestawić. Mamy kosmiczną kołyskę. Mm, gdzie to ten twój pokój jest? O, tutaj. Mm, może będzie trochę za zielono. Ale wiecie co? To przecież, kurczę, ile będzie tym niemowlaczkiem? Nie będzie jakoś tak długo. Mam nadzieję, że to tak zadziała. Jak ja chcę. Aha, a czy my nie mamy tego? Y... A czy ja tutaj mam? Y... Hmm. Ciekawe. A ja nie powinnam mieć takiego kosmicznego, słuchajcie? Nie, to są jakieś... Nie jest napisane czyje. Hmm. Kurczę. Wydawało mi się, że powinnam mieć. No ale to nic. Chyba że ono będzie miało? Nie wiem, chodź Adaś w każdym razie. <gasps> Ona jest taka urocza. Co to jest za ten? Interakcja? O, jest głodna. <clears throat> Naprawdę? Naprawdę? Nie no, bez przesady. Bez przesady. Właśnie zaraz z Rosie tutaj musimy y, się też przywitać. A ona idzie do szkoły. A no tak, oczywiście jakiś bug.
Bajinka Nubra. Huh.
<laughs>
Ooh, <laughs> Eloyd.
No, nakarm ją. To jest biedna, głodna. Jaka w ogóle słodka. Ej, fajnie, że jest kosmitką. Cieszę się. Czy da się odnaleźć mamę? <laughs> Mm. Opera. Syn nasz dzwoni, któryś. <laughs> Oj, pielucha widzę od razu. Zmień pieluszkę.
Bajda Nubu.
Wiesz co, Rosie, chodź, chodź przytulisz. Poznasz swoją siostrzyczkę. Adaś, o, o, <laughs> biedny Adaś. Chodź, Rosie, zostaw tą. Chodź, przytul, a nie on śpi. O nie, jak to? Zwierzę o imieniu Olaf wiódł beztroskie, wypełnione przesmakami życie, które niestety w związku z jego zaawansowanym wiekiem właśnie dobiegło końca. Olaf ze, ze starości zdechł. O, przykro mi, teraz wszyscy będą smutni pewnie. Prawda? Adaś.
Na razie nie kupujemy drugiego. Kurczę, śpi, pewnie, pewnie będzie płakać, jak ją obudzę. No ale no musi poznać siostrę. Ona jest taka urocza. Ej, nie widziałam tego wcześniej, powiem wam. A co tu jeszcze jest? Zatrudnienie. Wyślij na planetę macierzystą. No nie, nie ma takiej opcji.
Idagomp.
No, Rosie, bo ty do szkoły musisz lecieć.
Saya. Oh.
Jaka słodka, zobaczcie.
Nubu. And
O. Tak, ja się zawsze rozczulam nad takimi dziećmi w Simsach, wiem, wiem.
oh, Nubu.
Tak już mam, po prostu.
Oh.
Dobra, ale to już zostaw do szkoły. Adaś, a ty? Aha, a ty teraz się odstresowujesz, widzę, grasz sobie, bo widzę, że tu są kotki. Nie no, mają jedzenie. Zajmowałam się też nimi. Zawołaj na jedzonko może. O, uzupełnij i... I zawołaj. Wenus teraz śpi. Śpi. O Jezu, wybaczcie mi, bo nie wyciszyłam telefonu. <laughs> Już to robię. Dobra. Niech ona sobie na razie śpi. Adaś, wołasz? Wołasz. No i z tą, z tą cytrą też w sumie... E, tak, muszą być przyjaciółmi, ale Adaś z nią jest. I z tym drugim psem, jak poznawałam, to też się zaprzyjaźniałam, ale to kompletnie nie działało. Ja tak myślę, że po prostu musiałabym wziąć do domu, żeby one jakby ze sobą pobyły, bo wiecie, ja nie mogę kliknąć na nią, żeby one jakoś się tam zaprzyjaźniały. Jest tam jakaś opcja bądź miły czy coś, ale to tak działa, wiecie, jakby chciała, nie mogła. Także na pewno to zrobię, ale no może niekoniecznie teraz. Mamy nową córeczkę w domu, <laughs> więc wiecie. O Jezu, wszystkie zwierzaki. W ogóle ostatnio y, Mirka znowu y, tutaj chciała mieć małe koteczki. Uzupełni Adaś. W sumie o kotki to moglibyśmy się postarać. Y, I rozdamy. Po prostu mamy wielką rodzinę, więc y, mamy komu rozdawać, więc w sumie wiecie co? Zostańcie towarzyszami? To jest? Adaś, gdzie ty idziesz? Chodź. Nie wiem, jak tam mamuśka, powiem wam, bo nie zaglądałam, czy ona dzisiaj urodzi, czy nie. Ja skupiałam się bardziej na Adasiu. No i na Rosie. Rosie oczywiście nagrywa filmiki, ma tą swoją pierwszą gwiazdkę i ma, wiecie, to... Jak to się nazywa? Taką to nie manierę, jak to się nazywa? Z tymi telefonami, że tam będą do niej dzwonić. To jak przyjdzie, to wam pokażę, bo chyba teraz będę mogła to kliknąć. Będę mogła.
Ah, so so.
Yy, dziwactwa, o, to ma. Także tak to teraz wygląda. Adaś, co ty robisz?
A, to było to, to dobra, bo już tak się zastanawiam, co tu się dzieje. Mhm, okej. A teraz... A czemu nie mogę zrobić...
Balafoy.
Pogłębiona rozmowa. O! <laughs> Jaki śmieszny. Postarajcie się o koteczki. Mm. Aha. Dobra. Witaj, Rosie. Potrzebujemy gwiazdy, która w ramach kampanii reklamowej wypromuje kanał w telewizji kablowej i jadanie na ekranie. Aby wypełnić warunki kontraktu, musisz w ciągu kolejnych dwudziestu czterech godzin wykonać jedno z poniższych działań. Może wszyscy dzwonią. E... Nie, chwila. <laughs> Użyj stanowisko filmowe, by wgrać dowolne nagranie. Aha, musi gotować, tak? Autentyczne nagranie z tą podczas gotowania. Spoko, możemy to ogarnąć jak najbardziej. Yy, Mirka, idziesz się postarać o kotki? O nie, tu jakaś kupa. Wyrzuć to. <laughs> No. O, z tą cytrą nie, no też bym musiała w końcu. Rosie zarabia, zobaczcie. I co? Udało się czy nie? To jakoś chyba nie. Sama nie wiem. O, sprzątaczka przyszła, a ty, Adaś, gdzieś kupy sprzątasz. Czekaj, bo tu nasza córeczka się y, obudziła. Ojej! Pranie musimy zrobić, bo tu aż po prostu śmierdzi z tego kosza. Pokaż, malutka. No, jestem mega ciekawa, jak będzie wyglądać. <laughs> Czemu wy jesteście takie smutne? Co tu się dzieje? Czy one się postarały, słuchajcie, o te koty, czy nie? Mirka, gdzie ty idziesz? Pokaż. Czy będę miała jeszcze raz? Nie. Aha, no dobra. Czyli musimy odczekać, żeby zobaczyć, czy jest w ciąży. Boże, jak to wygląda. Masakra. A jak my tu mamy? Słuchajcie, zmieniałam tutaj pogodę. O, co to jest? Poznaj gwiazdę. Hmm. Może pójdziemy zobaczyć. W sumie klub Orchidea, tylko że <laughs> ona wróci... Co to? Ten pirat jakiś. Uh-huh. Zmieniałam tutaj ostatnio te dni, dlatego że... Co to? <gasps> Urodziny! Naprawdę, Rosie, ty już będziesz miała urodziny? Serio? Jak to? A nie, to jest Adaś, czekajcie. dwadzieścia dwa dni. Wow. Tylko że ona przyjdzie o trzeciej ze szkoły i to tak mało czasu będzie.
Me.
Dobra, kotki, co wam się dzieje? Przytul.
Tak, będą koteczki. Czekaj, czy znowu będą takie jak ona. Aha, czekajcie, bo musiałabym tu... <coughs> Jejku, przepraszam was. Zrobić to automatyczne przełączanie. Wszystkie światła, o. No przytul ją, będzie miała małe koteczki. I pogłasz. Hmm. A może, kurczę,
Hibana. Melin Hibana.
zaadoptujemy tego psa? No ale zwierzaków w domu. Tylko po to, żeby Cytra miała szczeniaki. <laughs> Co myślicie? Zarejestruj się w urzędzie pracy. No nie, nie, nie. Hmm. Co się dzieje? Dobrze, możemy pogadać. A zobaczę w ogóle ten... Um, gdzie to będzie?
Pelka. Bikopsa.
Nie wiem, czy to jest wynajmij usługi? Rozsiała pikantne plotki. <laughs> Serio. A my nie mamy ogrodnika? Naprawdę? Jak to? A teraz co tu się stało? To nie, to wynajmiemy ogrodnika.
Sharp Flazzle. Fool. Sawada Habimi.
<clears throat> Adoptuj psa. Zobaczmy w ogóle, jak to wygląda. Jakie mamy pieski. <laughs> Jakie fajne szczeniaczki. Ja bym wzięła już tak... <gasps> Ale to jest Sonia. Mm. Jakby był taki, nie? To jak Cytra, kurczę. Ronald i Emanuel. No nie bardzo powiem wam dla niej. No to nic, na razie sobie to darujemy. W sumie. Jezu, czemu ty jesteś bardzo rozbawiony, Adaś? Daj spokój. Co robisz, malutka? Przytul ją. Mm, porozmawiaj może. Kołysz. Ale serio, to ona jest taka urocza. Ja nie kojarzę tej interakcji. Naprawdę.
But
Dajcie znać, czy to było, czy nie, bo ja nie wiem.
no.
Jak ona będzie toddlersem, to będzie taka słodka.
Row.
<laughs> Rozy, ile ty masz jeszcze tej szkoły?
Flurbert.
Ale nie zdążę z nią pójść chyba do tego. Chociaż możemy się tam w sumie wybrać, prawda? Może jeszcze tam będzie. No musimy się też pokazywać, jakby nie było.
Oh, Nubu.
O nie, serio, Mirka, przyszłaś tutaj?
Oh.
Przyszłaś tutaj, żeby to zrobić? <clears throat> Aha, no teraz to wygląda w ten sposób. No okej, spoko. Zatrzyj to.
New.
Jaka masakra w ogóle. No Mirka ma ten, wiecie, poranne mdłości. No, że w sumie nie poranne. <laughs> Nie no.
Yarapa Nubu.
No. Jarek, a ty? Nie mów, że ty też. Pogłaszcz. O Jezus, tu jest jeszcze jedno.
Keep.
I tutaj, co tutaj się dzieje? Aha, dobra, on sam sprząta. Ej, no przecież to przed chwilą wytarłam. To się, kurde, pojawia nie wiadomo skąd. Masakra.
Wapina.
Coś tu słyszę znowu. Mirka, co ty robisz? Ja nie wiem, co ty robisz. O! Ojejku, jak ty płaczesz! Zmień.
Oh. Yeah.
Zmień pieluszkę. No, lepiej? To jeszcze cię pokołyszę. Mirka! No, już myślałam, że znowu, nie? <laughs> Dobra. Przyspieszmy. O. Okej. Yy, aha, odpowiedzialna, dobrze. Wspólny projekt. Okej. Także Rosie, to, ta orchidea, nie? Muszę znaleźć. Okej, no i to jest to, wiecie, najnowsze miasto. I to jest niby tutaj. Wzięłam Biankę ze sobą, bo nie widziałyśmy się, nie spędzały w sumie... O, wykonaj serenadę. O Boże, Rosie, faktycznie przecież ty płoniesz. Aha, no, no. Musimy wejść do środka. Musimy wejść do środka.
Oh.
Nie podoba ci się? Podoba. W ogóle Bianka to, kurczę, taka
Jam Sharpsa.
na krótki rękaw. Zimę mamy.
Sharbis
Słonecznie, ciepło. Okay. Dobra, raz, dwa, bo no właśnie, wchodzimy. Okej, i co my tutaj mamy? Tutaj jest ta gwiazda. Hmm. Poproszę o autograf. Weźmy w sumie, czemu nie? Aha. To tak jak myślałam, przyszliśmy na sam koniec. Super. To chodź. Tutaj zaśpiewasz. Ej, no tak myślałam, że się spóźnimy. Nawet nie mamy autografu. A ta idzie tam, nie? <laughs> Czemu wy tak stoicie? No ładnie śpiewa. Niech ćwiczy, słuchajcie, na kolejny ten. Ten konkurs. O Boże. Niech się oswaja tutaj ze sceną. <laughs> Kurczę, mamuśka nie dzwoni, więc wiecie co, ona chyba dzisiaj nie urodzi. Niestety.
Fajny ma głos.
Uh-huh.
Aha, aha.
Ospa.
Zmysłowy pocałunek. No widzisz, Rosie, spóźniłyśmy się. Do szesnastej tylko. Czemu? Tutaj będzie w piątek. Mhm.
Febene Lovo.
O, jest kolejna gwiazda, ale on, pamiętam, że on to był taki, kurczę, niefajny i nigdy nie chciał dać autografu. No ale możemy spróbować.
Yabahorn. Haspa.
Co my tutaj możemy jeszcze zrobić?
Oh.
To też jest do sławy. Serio? Hmm, ciekawe.
Go go Taru.
No.
Wee.
O! Zobaczcie. Zgodził się. No proszę.
Linzaya.
Zrobimy zdjęcie.
Naya. Uh-huh.
A może poprosimy o objęcie?
Arabi.
Nie. Objąć to nie, okej. A o fotkę?
Yabazanks.
<laughs> Jezus, jak ona się zachowuje.
Yalma Kulu.
O, no ale fotkę tak. No i spoko.
Galgo.
No i dobra, a gdzie jest Bianka? Bianka? A jesteś, dobra.
Uh, dag dag.
A wiecie co, chyba idziemy stąd, no bo tutaj i tak nic za wiele się nie dzieje. Idziemy do domu. A, my miałyśmy nagrać tego, to gotowanie, właśnie, to to jeszcze ogarnę. Dobra, jesteśmy. Tylko to tak, musiałabym... Musiałabym wziąć drona. Wziąć drona. I postawić go sobie gdzieś tutaj bliżej tej kuchni, co nie? Powiedzmy, że tutaj. Chodź tutaj, Rosie. I zrobimy po prostu rozpocznij transmisję, tak sobie myślę. Czekajcie, i tylko jeszcze tutaj ustawię... Hmm. Aha, piec może nie. Gotuj. To możemy... Ramen. Tak, ja chcę ramen. O, ale bym zjadła ramen. Nie. Dobrze, rozpocznij transmisję.
Uh, Yafana?
I teraz będzie gotuj. Ramen.
Jak to?
Lamina.
Dlaczego? No Adaś, ja tutaj... Ja mam tutaj transmisję. Ja tu gotować muszę. No Adaś, błagam cię. O, dziękuję. O, idziesz do małej, dobrze. Proszę. O, dobra, uda się chyba. Mam nadzieję. Razy w sumie tak nie gotuję za bardzo, ale... Zobaczmy, proszę. Czy tobie coś się dzieje?
Dupagrick, Bruna, Wargo.
Oi. Narimbu nu.
Adaś się tu świetnie zajmuje, on się zna na dzieciach, wiadomo. <laughs> Uuu, patrzcie, a no tak, bo przecież my tu mamy live'a, to ludzie oglądają. No ona jakby jest smutna. Co tu się dzieje? Adaś, dowiedz się, w czym tkwi problem. Zapytajmy. Myślę, że głodna jest.
Cubepa. <laughs>
No, tak myślałam. Nakarm. Proszę bardzo. Rosie, jak tam? O, zrobiłaś już. No i pięknie. To teraz... Yy... Weź porcję, chociaż ona jest, jest wampirem. No ale, żeby nie było, że ugotowała i nie zje. Idziemy. Nie, teraz nie mogę. Ale przyjdziemy na pewno, Tosia, do ciebie, bo właśnie Mirka urodzi koteczki i na pewno jej damy, bo Tosia nie dostała. No. Mhm. Przyszłaś sobie zjeść na dwór. No spoko. O, pałeczkami je. A co smakuje? Wypij. <laughs> Okej. Adaś, jak tam? No i śpi. Pięknie. To jest tata, co? A. Je ramen, popija sobie krwią. <laughs> Czemu nie? Adaś, a ty tu co? A, no Adaś, ty to ja nie wiem, się pchasz tutaj, ciągle wchodzisz. No serio, Adaś, weź to wyrzuć stąd, no. Przecież Rosie ma live'a, daj spokój.
Parish.
No, jedz Rosie. Raz, dwa. Strasznie wolno jej to idzie, nie? <laughs> No tak, tak, tak.
Polino.
Jedz, bo chcę to skończyć. Adaś, ktoś dzwoni. Aha, tak. Właśnie. Miałeś, Adaś, iść. Idź. My się zajmiemy małą w razie czego.
Bow.
Właśnie, mogłybyśmy nagrać z Rosie.
Oh, you.
Też zrobić relację z Wenus. Kurczę, w końcu jest kosmitką. Rosie jest <laughs> wampirką. Wampirzycą. Ta jest kosmitką, słuchajcie. Ciekawa rodzina, prawda? No. Dobra, wiecie co, ja myślę, że wystarczy. Skończ transmisję. O, właśnie.
Bow.
Eee, I... Ej, a gdzie jest ten filmik?
Czemu go nie ma? Ej, no nie gadajcie. Powinna mieć przecież film tutaj, prawda? Hmm. Czemu to się tak zrobiło? Hmm. <clears throat> Czekajcie. Czy ja mam to tutaj? Nie mam. No i co? Tutaj też nie mam? Ej, czemu to się tak zrobiło? Kurde, jeszcze raz będę musiała to chyba zrobić w takim razie. Idź weź sobie prysznic. Ej, zajrzymy jeszcze do małej i słuchajcie, będę kończyć. A, Adaś już wrócił. Okej. To dobrze. Chodź, albo przytul ją jeszcze. No i co, moi drodzy, ja będę się tutaj powoli z wami żegnać. No dzisiaj właśnie <laughs> byłam mega ciekawa, co się urodzi. E, I czy chłopczyk, czy dziewczynka, i czy kosmita. Także mamy małą kosmitkę słodką, Wenus. Jestem ciekawa, jak dalej będzie wyglądała, jak już będzie toddlersem. E, no mamuśka dzisiaj nie zadzwoniła, ale, ale spokojnie, ja w ogóle muszę policzyć te dzieci. <laughs> Jeszcze się okaże, że Adaś będzie miał więcej niż sto. Nigdy nic nie wiadomo. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do usłyszenia w kolejnym. Pa, pa!
Balumu Paj.